Zaczniemy od spotkania, które zaproponował Patryk. Jest to nasz specjalista od niemieckiej Bundesligi. Poza tym, jeżeli typ nie wejdzie, no to wiecie, kogo trzeba skarcić. Pozdrawiam Cię, Patryczku. Ale jego typ no, był w sumie dobry. Co tutaj dużo mówić, myślę, że nie możemy go tutaj karcić, ani nic złego na Patryka powiedzieć, gdyż to nie była jego wina, że Lipsk po prostu nie potrafił strzelić gola. Tak, mimo wielu sytuacji e, oddanych strzałów, większość była niecelna albo zablokowana. Także uważam, że po prostu Patrykowi możemy tutaj odpuścić. A tym razem mu się udało.
Yes! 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 Yes!
A też tutaj ja biorę na klatę swój super bet, który był Atletiku, gdyż tam zabrakło jednego celnego strzału. A no tamten kupon na papierze wyglądał świetnie. Uważam, że po prostu zabrakło nam niestety a, szczęścia, ale mogliście zgarnąć dodatkowe trzysta złotych e, dzięki naszej promocji. A dziś mam dla Was ponownie możliwość wygrania łatwego hajsu. A o wszystkim dowiecie się już zaraz. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Betside. No i jakby to nie było, zaczniemy sobie od świetnej promocji u bukmachera Forbet. To jest właśnie o tych łatwych pieniądzach. A przygotowana jest dla nas i działa tylko wyłącznie z kodem Betside trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Zasady są bardzo proste, a sam warunek również. Więc w ciemno można zakładać, że każda nowa osoba, która założy konta, zgarnie dodatkowe trzysta złotych na grę. Aby skorzystać z promocji, należy zarejestrować się u bukmachera Forbet z kodem Betside trzydzieści jeden pięćdziesiąt i wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych. A następnie za złotówkę trzeba zagrać over półtorej bramek w meczu Atletico Madryt - Real Madryt. Jeśli w meczu padną minimum dwa gole, czego jesteśmy pewni, to zgarniecie dodatkowe trzysta złotych. Koniec już tych ciekawostek o promocjach e, oraz tutaj jak Patryk nie miał tak naprawdę wpływu na ten typ, bo był on po prostu dobry, tylko zabrakło szczęścia. Teraz skupimy się na rzeczach trudniejszych, czyli na naszym kuponie. A czwartkowa oferta rewelacyjna nie jest, ale coś tam posklejaliśmy. Udało nam się złożyć całkiem ciekawe A K O z kursem ponad dziesięć. Będziemy grali Puchar Narodów Afryki. Są tam dosyć, dosyć duże kursy, które uważamy, że trzeba po prostu a, wykorzystać. Także mamy dwa spotkania, w których bramki powinny spokojnie wpaść, no i na to po prostu liczymy. A zaczniemy od Wybrzeża Kości Słoniowej, która zmierzy się z Nigerią, a następnie Egipt z Ganą. Jeżeli lubi ktoś ryzyko, to można próbować zakłady, że obie drużyny strzelą gola, ale tego nie zalecamy. Myślimy, że spokojny overek nie będzie problemem. Potem zagramy dwa zakłady z piłki ręcznej. Uwaga. Najpierw liczymy na pewną wygraną Francji z Chorwatami. Dołożyliśmy handicap w postaci czterech bramek, no bo co by tutaj nie mówić, a o grze Chorwacji to jednak nie jest to ten sam poziom. No i w końcu po prostu odbiją się od ściany, no ile można dobrze się prezentować na turnieju. Francja jest zbyt mocna, no a turniej wchodzi już na taki etap, że im lepsze ekipy, tym będą po prostu dobrze się prezentowali przez całą długość spotkania. Gramy również wygraną Niemców z Islandią. No i tutaj Martinez, bo to jest od niego kupon, od niego propozycja.
Jest dosyć szykowany wysokim kursem na naszych sąsiadów tutaj obok, tak, Niemców. Polecamy mocno ten zakład. Zapewne będzie też na naszej grupie a jakaś propozycja z tym związana, jakiś handicap, coś w ten deseń. A Islandia na papierze jest o wiele, o wiele słabsza od Niemców, którzy też grają u siebie, także tutaj mają przewagę na pewno. No i nie powinno być tutaj żadnej niespodzianki. A na koniec przechodzimy do dania głównego, a więc do derbów Madrytu, o których wspominałem już wcześniej. A ostatnio między tymi ekipami zobaczyliśmy szalone spotkanie, no i na taki sam rezultat liczymy też dzisiaj. Kurs na trzy bramki wydaje się naprawdę przyjemny, no i nie możemy przejść obok tego obojętnie. Całość wygląda bardzo przyjemnie. A uważam, że na papierze po raz kolejny ten kupon wygląda świetnie, no i liczymy, że będzie to przełamanie Martineza, jeżeli chodzi o taśmy i kupony proponowane tutaj na YouTubie. Uważam, że jest dosyć bezpiecznie, tak jak to moje mocno przewodnie w odcinkach, czyli dosyć bezpiecznie, ale z zyskiem. No ale wiadomo, że tutaj Afryka dzika i wielka. Wszystko może się wydarzyć. Jesteśmy dobrej myśli, trzymamy kciuki. A teraz możemy przejść już do konkursu. Ostatnio tego konkursu też nie było. Teraz Was nie zostawimy bez niego na koniec tego odcinka. Tym razem dwadzieścia złotych zgarnie pięć osób, które jako pierwsze podadzą minutę pierwszej bramki w meczu Atletico Real. Powodzenia! Także przed zakończeniem tego materiału chciałbym Wam przypomnieć o naszej grupie na Facebooku, z której najprawdopodobniej tu jesteście, a jeżeli nie, to zapraszam na nią. Kanał na Discordzie, kanał na Twitchu, na którym są live'y oraz nasze konto na Twitterze, na którym jesteśmy coraz bardziej aktywni, wrzucamy różne inne propozycje oraz też czasami propozycje live. Także wszystkie linki znajdziecie w opisie. Dajcie znać, co sądzicie o tym kuponie oraz zachęcamy do wzięcia udziału w konkursie. Podzielcie się tym materiałem może z znajomymi, może ktoś by chciał coś postawić, może czegoś szuka a ciekawego na dzień dzisiejszy. Także jesteśmy do polecenia z całego serca. Można zawsze obejrzeć, przeanalizować, co tutaj ciekawego żeśmy zagrali. No i zagrać może z nami. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!